Niższa idzie koza. Nie mocno.
Tak.
Stary popatrzy sobie, nie? A wiń kobyłę. 8 lat. Ładną, okrągło. W Książkowie.
Ale gdzie?
W Książkowie za Porębicami. Ja byś jechał, jak blisko Targowica jest prosto za las i przed Kałowem
Aha.
to tak pod końcem widzisz po lewej stronie. Taki dziadek w oloskach mu. Chce sprzedać, bo za ostro do niego.
Chodzi w czymś, czy nie?
Zakładamy do Forda. Chodzi.
No ja to nie kupię, no najwyżej komuś powiedzieć, jak to się nieraz ktoś pyta, no nie?
No i tą sprzedawałem już czyją, po trainerze Mańku jest. Tą kobyłę ze Śruboki. Co umarł. Ta jest tutaj większa. Miała izdeczkę i ją jeździłem do roboty, ja patrzał na już ciapno na nią.
No to brej.